Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy 24 kwiecień. Krzysiek przyjechał tutaj już siać do nas buraki. Widzę, że to już jest chyba ten nowy nabytek, ale zaraz, zaraz zobaczymy, co to za sprzęcior jest. I siejemy buraki, mimo tego, że jest no chłodno, tak? W poprzednim sezonie, jak sialiśmy buraki, to pogoda była lepsza, że tak powiem, było na pewno cieplej. I tak to wygląda. Pamiętam, że pod poprzednimi filmami pytaliście się, jak to wygląda, jeśli chodzi o uprawę buraka, jak nam udało się wejść w uprawę buraka, także się tutaj zaraz z Krzyśkiem coś tam wam opowiem i będziemy coś więcej wiedzieć na ten temat. John Deere 61 150R i tu mamy siewnik od firmy Korbanek. Za szybko to muszę powiedzieć, że nie jeździ. Także sam właściciel sieje, tak, to jest oczywiście usługa, bo my nie posiadamy własnego siewnika. I tak to wygląda. I siejemy. Jeszcze tutaj coś znalazłem. To jest raczej coś aluminiowego. Jakaś rączka od zamykania, od czegoś, nie wiem, od siewnika, od pokrywy. Wezmę, bo się czasami jeszcze w koło wbije.
Także moi drodzy, jestem z Krzyśkiem w kabinie.
Witam serdecznie.
Także Krzysiek tutaj nam opowie, jak wygląda ta sprawa, tak? Bo dosyć dużo osób się mnie pytało pod poprzednimi filmami, jak zostać tym plantatorem, jak to wszystko wygląda. Dlatego poprosiłem tutaj Krzyśka, Krzysiek się zgodził, opowie mi, czym się zajmuje, no i jak to wszystko wygląda.
Więc jeszcze raz witam serdecznie. Firma istnieje od 10 lat, także witamy. Kaczmar-Team-Agro, jak to niektórzy nas rozpoznawają na rynku. Od 10 lat siejemy kukurydzę, rzepak punktowo, buraki. Z usług dodatkowo mamy, można powiedzieć, przy współpracy z innymi firmami staramy się robić, można powiedzieć, kompleksowo usługi, czyli od zasiewu do samego zbioru po opryski, nawożenie. Jeżeli chodzi o samego buraka, no to na terenie Polski mamy ileś cukrowni, mamy, można powiedzieć, polski cukier, mamy Nordcukier, mamy jeszcze inne, nazwijmy, cukrownie. Co trzeba zrobić, żeby zostać plantatorem?
No właśnie, bo to pytanie właśnie najbardziej się mi utkwiło w głowie po poprzednimi filmami z poprzedniego sezonu. Pytaliście się, jak to wygląda, bo z tego co wywnioskowałem, to wcale nie jest taka prosta sprawa, żeby uprawiać buraka cukrowego w swoim gospodarstwie.
No nie, najpierw musimy mieć naprawdę dobre stanowiska glebowe, czyli zadbane grunty, odpowiednie nawożenie, po czym powinniśmy się skontaktować z jakimś inspektorem z danej cukrowni, z którą chcielibyśmy nawiązać współpracę. Inspektor powinien zrobić z nami wywiad, można powiedzieć taki rolno-środowiskowy, jak co powinno wyglądać. No i jeżeli byłaby taka możliwość, no to wiadomo, to burak jest na dzień dzisiejszy uprawą, którą się kontraktuje do przodu.
Czyli, że jak już siejemy, tak, to musimy mieć zapewniony, mamy zbyt.
Mamy zbyt. Czyli w rzeczywistości podpisując kontrakt deklarujemy hektary po konsultacji z inspektorem. Inspektor nam, załóżmy, tam przyznaje jakiś, nazwijmy, limit hektary, przeliczeniowo to jest od razu też odnoszone do ton, jaki powinniśmy uzyskać z hektara. Cukrownia zapewnia nam nasiona, gdzie to jest bardzo ważnym, kluczowym elementem. Czyli w rzeczywistości, zostając plantatorem, można powiedzieć, mamy kontrakt, dostajemy nasiona i mamy pewny zbyt. Czyli w rzeczywistości po zasianie tych buraków rolą rolnika, czyli kontrahenta powinno być naprawdę zadbanie przede wszystkim, <clears throat> żeby te buraki były odchwaszczone, żeby to miało naprawdę wszystko ręce i nogi na polu.
No i zadbanie naprawdę o tą plantację. Jeżeli mamy problem, a wiadomo, nowi plantatorzy często dzwonią, często pytają, no to jesteśmy do dyspozycji, jak i my, tak samo inspektorzy z każdej cukrowni, tak? Czy to będzie cukrownia Nordcukier Opalenica, czy to będzie zwał jak zwał, każda. Inspektorzy są po to, żeby pomóc nam uzyskać jak najwyższy plon, doradzić, jeżdżą, lustrują plantacje, żeby to naprawdę miało ręce i nogi.
Doradzić.
Z następnych rzeczy, plantator, który już ma zasiane buraki, wstępnie może zadeklarować, kiedy w ogóle by chciał mieć taką plantację, nazwijmy, wykopaną, czyli odstawioną do cukrowni, ale to też wiadomo, to są punkty logistyczne, że wiadomo, że dla jednego pana wszyscy się nie ustawią, nie pojadą, więc to jest bardziej ustawiane logistycznie, żeby ta, nazwijmy, zwózka, logistyka była bardzo poukładana i zapewniła ciągłość produkcji cukrowni.
Wszyscy się nie ustawią, nie? Tak. Zawsze się tam, wiesz, znajdzie ktoś, kto, wiesz, no powie, że przykładowo, wiesz, no mogło to być wszystko prędzej zorganizowane, no ale jest tylu tych plantatorów, że ciężko jest, jakby to powiedzieć, wszystkich zadowolić, tak, w jednym czasie.
No nie, no zeszły rok pokazał nam co? Sialiśmy w błoto, kopaliśmy w błocie, sialiśmy kukurydzę w błoto i zbieraliśmy w błocie, bo taka prawda, więc zeszłoroczny sezon, kampania buraczana 2023 pokazała wytrwałość firm, rolników, no ale też ile hektarów zostało albo niewykopanych, albo po prostu nie było możliwości dojazdu w ogóle do pryzm z burakami, gdzie wiązało się to z dodatkowymi kosztami przerzucania tych pryzm bliżej jakichś utwardzonych asfaltowych dróg.
Tak. Tak. Ja tylko jeszcze chciałem dodać, że tutaj w tym gospodarstwie, w którym ja sezonowo pracuję, w zeszłym roku mieliśmy pierwszy raz buraka zasianego na powierzchni, ile tutaj było hektarów?
30,
30 coś tam, nie? No mniejsza z tym. I średnia wyszła tam około
70 chyba 8 ton
78 ton, także pierwszy raz przy ładnej polaryzacji.
przy bardzo ładnej polaryzacji.
Polaryzacja była na poziomie? Nie wiesz, nie?
Nie będę pamiętał.
Ja też nie wiem, także mieliśmy tam w granicach, mówię, 78 ton. Ja myślę, że to jak na pierwszy raz to bardzo ładnie, nie?
Bardzo ładnie.
I teraz, Krzysiek, powiedz mi jeszcze, jakie twoja firma usługi świadczy? Jeżeli przykładowo ktoś by tak chciał wiedzieć przykładowo, czym się zajmujecie? Czy wy macie też swoją ziemię?
I firma jako firma nie ma swoich gruntów, bardziej można powiedzieć rodzinne, obsługujemy rodzinne gospodarstwo, czyli powiązane stricte ze mną, ale jeżeli chodzi o areał, który na przykład obsługujemy w skali na przykład roku, no to mówimy gdzieś tutaj na poziomie Od 300 do 500 kukurydzy i gdzieś na poziomie takiego samego areału, jeżeli chodzi o buraki, tak?
Aha.
Niektóre gospodarstwa, czy zwał jak zwał firmy, idą w tak zwany outsourcing, czyli w przyszłości planowanie zasiewów łącznie z nami, czyli od uprawienia, wysiania nawozów, zasiewu zbóż czy kukurydzy, zwał jak zwał, i po całą ochronę i do samego zbioru. Także można powiedzieć od doradztwa, doradzenia, co powinno być zasiane, po jakiś tam pomoc w uzupełnieniu wniosków. Czyli można nazwijmy taki outsourcing gospodarstw rolnych, czyli od A do Z, można powiedzieć lustracja plantacji i cały czas bycie w ciągłym kontakcie z rolnikami.
Siejemy oczywiście tutaj John Deere'em 61 150R. Krzysiek, jak długo już masz ten traktor?
Ciągnik jest 10 lat, dokładnie w tym roku mamy 10 lat prowadzenia działalności związanej z usługami rolniczymi. Także od 10 lat jesteśmy na rynku i od samego początku 150 nam towarzyszy.
Czyli 10 lat działacie na rynku, tak? Ile tutaj już mamy motogodzin przy tym?
7330
O, prawie 7400 godzin. Jakieś usterki?
na tą chwilę nie i tak trzymać.
No, także lepiej, żeby tak pozostało. Mamy tutaj oczywiście z tyłu nowy nabytek, tak? Jest to siewnik, jaki Krzysiek, firmy jakiej?
Firmy Monosem Mekka V4, 12-rzędowy z napędem elektrycznym.
Z napędem elektrycznym. A występują różne napędy?
Możemy mieć napęd, nazwijmy tak zwanego potocznie koła, czyli tam idziemy po koło, łańcuszek albo wał kardana. No my bardziej idziemy w system, nazwijmy elektronika, ponieważ uzyskujemy większą, lepszą precyzję.
Dokładność.
Tym bardziej, że wszystko mamy podłączane pod nawigację, także możemy w każdej chwili zrobić odmapowania pola i ze zmienną dawką nasion, żeby uzyskać też, wiadomo, najwyższy plon.
Siejemy z prędkością w granicach tam 8, nie?
Siejemy z prędkością 8 km na godzinę.
8 km na godzinę. I tak to pokrótce wygląda. Jeżeli będziecie mieli jakieś tam jeszcze pytania, to możecie pod filmem napisać w komentarzu. Ja postaram się w opisie dać tam jakiś e-mail, adres do Krzyśka też, żeby nie dawać numeru telefonu, żeby go tutaj nie męczyć pytaniami, ale jakiś e-mail, adres myślę, nie? Krzysiek, w opisie jakiś kontakt do ciebie damy, jak ktoś by był zainteresowany.
Tak, damy kontakt.
I cóż, moi drodzy, my się z wami żegnamy. Mamy tutaj jeszcze sporo do zasiania. Od zaczęcia sezonu, Krzysiek, na razie co siałeś?
Mówiłeś coś o słoneczniku, tak?
Mamy zasiane 3/4 plantacji buraka cukrowego. Jaki tam mamy, nazwijmy, poumawiane nasiewy. Mamy zasiany słonecznik. Częściowo gdzieś tam ruszyliśmy z kukurydzami, ale no niestety ten sezon jest bardzo wymagający. Nie na wszystkie plantacje idzie wjechać. Też tutaj dopiero mamy który kwiecień, mamy dzisiaj 24 kwiecień, siejemy buraki, tak?
20.
W rzeczywistości, porównując do poprzednich lat, to o tej porze to już wszyscy siedzieliśmy i sialiśmy kukurydzę, a o burakach to wszyscy już pozapominali. A tegoroczne przymrozki jeszcze mogą nam pokazać to, że niektóre plantacje no, mogą być uszkodzone i też mogą się okazać, że będą do przesiania.
No, także jeszcze raz, nie? Bo też dużo rolników też już można było zaobserwować na różnych filmach w internecie już, no zasiało buraki, tak? Też nie wiedzieli, jak to będzie, zasiali, no tak naprawdę nie wiadomo, co tutaj będzie, tak? Bo jeszcze pogoda, jak to się mówi, zmienną jest. Choć miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
Że będzie dobrze.
Krzysiek, jeszcze mam do ciebie takie pytanie odnośnie poprzedniego sezonu. Jak wyglądało plonowanie? Jeśli chodzi o to, w jakich gospodarstwach taki jakiś rekordowy plon buraka?
Rekordowy plon buraka gdzieś na poziomie prawie 105 ton.
105 ton, tak? To jest gdzieś tutaj mniej więcej w jakichś okolicach tutaj mógłbyś zdradzić? W Wielkopolsce czy Wielkopolska, tak?
Wielkopolska.
105. No to już jest bardzo ładny wynik. No cóż, moi drodzy.
A
To jest tworzywa, nie?
to jest plastik.
O, i tutaj nasiona. Elegancko. Takie nasiona to są, tak?
Tak.
I powiedz mi, ile to się tego sieje na hektar, czy jak to się mówi?
Na hektar. W tym przypadku siejemy tutaj 100, 110 tysięcy, ale ogólnie rozbieżności u plantatorów mamy załóżmy od 110 nawet do 125 tysięcy roślin nasion na hektar.
Nasion na hektar. Elegancko, to idziemy zasypać je.
Pamiętajmy, że burak musi być 180 dni w ziemi.
180 dni w ziemi. Czym będzie wykopany, tak?
Zanim będzie wykopany.
Zanim będzie wykopany. Aha, i to jest na takiej sprężynce tutaj.
Tak.
I tu przykładowo, jak masz załadowane wszystko do pełna, to ile jesteś w stanie obsiać?
W zależności jaką obsadę będziemy robić, tak? Ale tak od 10 czasami do 16 hektarów różnie.
No właśnie, tak. Wszystko zależy od obsady nasion, nie?
Jakiej ilości obsady.
I tak to wszystko wygląda, moi drodzy. No jest miejscami glina. Mieliśmy tutaj to uprawiane. No ale no są takie miejsca, w których no niestety ta glina jest większa. A są takie miejsca, przykładowo tutaj bardziej, gdzie jest piasek. Najlepiej by to wyglądało z drona. No myślę, że niebawem takowy będę miał, to wam pokażę z góry może, jak będą następne zasiewy, jak to będzie wyglądało. Mamy tutaj tego John Deere'a 6150R. On jest na oponach 540 65 R30. A z tyłu mamy opony Michelin 620 na 70 R42. Krzysiek, a powiedz mi przykładowo, załóżmy, ktoś jest zainteresowany siewem buraka, to ceny się wahają przykładowo, to jest jak, to się za hektar? Za hektar, tak?
Od hektara, od 200 do 250 zł od hektara.
200-250 zł od hektara. A tamte były niebieskie, a te są zielone.
Odmiana i zaprawa.
Aha, odmiana i zaprawa. Także tak to wygląda. Nasiona buraka. Powiedz, co tam teraz robisz? Kalibrujesz tak, że masz załadowane, tak?
Nakręcam nasion, żeby było na każdej sekcji równo, bo stanęliśmy ciągnikiem, tak?
Aha. Żeby nie było przykładowo, że ruszysz, a w tym miejscu.
Żeby nie było przestoju, żeby nie było wolnego miejsca.
Dobra. Krzysiek, dziękuję za cenne informacje i do zobaczenia na kampanii buraczanej.
Dzięki bardzo. Do zobaczenia. Na razie.
Cześć! Także nagram wam jeszcze z zewnątrz i będę uciekał. Także dziękuję wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.